No, witajcie. Ostatnio było o długości odcinka. Pokazałem Wam, że wzór na długość odcinka bierze się z twierdzenia Pitagorasa, dlatego tutaj mamy ten plus. Ten minus też do zapamiętania, że od współrzędnych końca odejmujemy współrzędne początku. Dzisiaj policzymy sobie długość odcinka AB i tu mamy podane współrzędne, czyli tak, od współrzędnych końca, najpierw x, czyli 3 odjąć minus 2 do kwadratu dodać 4 odjąć minus 6 i do kwadratu, czyli AB jest równe pierwiastek z, tutaj mamy 3 odjąć minus 2 to jest 5, do kwadratu to jest 25, plus tutaj mamy 4 odjąć minus 6, czyli to jest 10 i do kwadratu to jest 100, a więc to jest równe pierwiastek ze 125. Jeszcze króciutkie powtórzenie z wyłączaniem czynnika przed znak pierwiastka, czyli AB, tak pomalutku, to jest tak, pierwiastek ze 125 równa się pierwiastek z 25 razy 5 równa się pierwiastek z 25 razy pierwiastek z 5 równa się 5 pierwiastków z 5. Czyli długość odcinka AB od tego tutaj jest równe 5 pierwiastków z 5.